No, ja najpierw byłem lekarzem, a później zostałem księdzem. Do nowicjatu wstąpiłem w wieku dwudziestu sześciu lat. To jest takie, to było powołanie Pawłowe, jak to się mówi. Ale połączenie tych dwóch funkcji czy misji, bo misją kościelną Bożą jest kapłaństwo, ale misją społeczną jest medycyna. To jest niesłychanie trudne, dlatego że jedno i drugie jest strasznie zaborcze, domaga się całości czasu, prawda? A tymczasem ja nie chciałem, zostając księdzem, nie chciałem zostawić medycyny, zwłaszcza właśnie na misjach, gdzie lekarzy prawie że nie było. A z drugiej strony widziałem takie złe przykłady, no, księży, medyków, którzy poświęcili się już dalej tylko medycynie, a najwyżej brewiarz odmówili, gdzieś pod ścianą mszę świętą odprawiali, prawda? Ale z drugiej strony tacy, którzy zajęli się już tylko kapłaństwem, medycynę zostawili. I to był dla mnie i jest do dzisiaj taniec na linie, prawda? Bo jak się straci równowagę między tymi dwoma, to albo się spadnie z prawej strony, albo z lewej. No więc y, trzeba po prostu właśnie pytać o y, dar rady i roztropności Ducha Świętego. Prawda? Co wziąć, czego nie brać i co wybierać każdego dnia.